Przerażająca sztuczna inteligencja przenosi ekspresję twarzy jednej osoby na drugą, jak widać na filmie, aby stworzyć niesamowicie realistyczne, dalece zafałszowane filmy. Oprogramowanie dokładnie przenosi obszar jednego filmu wideo, np. usta postaci, na inną postać, tworząc zafałszowane filmy. Film wyprodukowany przez zespół przeniósł ruchy ust brytyjskiego komika na filmie Johna Olivera na twarz Amerykanina prowadzącego programy talk show Stephena Colberta. Naukowcy ostrzegają, że technologia może zostać wykorzystana do tworzenia fałszywych wiadomości, które umieszczą nieprawdziwe słowa w ustach polityków lub innych wpływowych postaci. Dla prowadzenia własnych badań naukowcy z Carnegie Mellon University w Pittsburghu opracowali nowy rodzaj sztucznej inteligencji o nazwie Resize GAN. Opiera się on na typie algorytmu sztucznej inteligencji zwanego GAN, który oznacza generatywną przeciwstawną sieć. GAN przeciwstawia jedną sztuczną inteligencję przeciw drugiej, przy czym pierwsza generuje nowe wideo, a druga analizuje i ocenia jego jakość przed wysłaniem z powrotem do oryginalnego bota. Naukowcy przyznali również, że sztuczna inteligencja zmieniająca twarz, jeśli trafi w niewłaściwe ręce, będzie miała potencjalnie katastrofalne konsekwencje. To otworzyło nam, badaczom, oczy, że tego rodzaju nieprawdziwe klipy będą tworzone i będą miały taki wpływ, powiedział jeden ze współtwórców badań. Znalezienie sposobów na ich wykrywanie będzie ważnym krokiem naprzód.